Witaj, duszo wędrująca. Przed tobą otwiera się przestrzeń, w której czas i miejsce przestają mieć znaczenie. To, co za zasłoną codzienności, dziś ukaże ci się w kartach. Jeśli to czytanie przyciągnęło twoją uwagę, to nie przypadek. Tarot nie zna przypadków, zna tylko znaki. Dziś odpowiem na pytanie, które nosisz gdzieś głęboko. Jakie zmiany na mnie czekają? To nie będzie słodkie bajanie o potencjale. To będzie konkret, symbol po symbolu, przesłanie po przesłaniu. Zobaczysz, co ma runąć, co nadejdzie nieuchronnie, a co stanie się twoją nową prawdą. Zapraszam cię do wysłuchania do końca. Każda karta to otwarte drzwi do innego wymiaru twojego życia. Za każdą kryje się coś, co już zmierza w twoją stronę. Nie odwracaj wzroku, nie szukaj wymówek. Jeśli jesteś gotów poznać prawdę, chodź ze mną dalej. Kochankowie to nie bajka o romantycznej miłości. To brutalna karta wyboru. Symbol Adama i Ewy, nagości przed prawdą. To moment, kiedy nie da się już siedzieć okrakiem na płocie. Zmienią się twoje relacje, bo ty zostaniesz postawiony przed koniecznością zdecydowania, kto jest z tobą naprawdę, a kto tylko był obok. Czeka cię przełom. Pojawi się ktoś, kto wymusi w tobie wybór. Nie chodzi o zakochanie, chodzi o redefinicję bliskości. Albo zakończysz relację, która od dawna dogorywa, albo zaczniesz coś, co zburzy cały dotychczasowy porządek. Nie będzie spokoju, będzie intensywność, będzie pragnienie i będzie lęk. Ale bez wyboru nie ruszysz. W praktyce zmienią się twoje priorytety emocjonalne. Możliwe zerwanie, przeprowadzka z kimś lub do kogoś, romans, który nie da się ukrywać. Albo ktoś stanie ci na drodze i popatrzy prosto w ciebie. I już nic nie będzie takie samo. Spodziewaj się sytuacji, które będą cię rozrywać od środka, decyzji między bezpiecznie a autentycznie. Ludzie, z którymi jesteś teraz, mogą odejść, bo przestaniesz chcieć udawać, albo sam odejdziesz, bo serce zacznie krzyczeć głośniej niż rozsądek. Piątka denarów to zimna noc. Zimna tak, że drżą ci ręce. To karta kryzysu materialnego, zwolnień, utraty wsparcia i poczucia, że wszystko się wali, a świat przechodzi obok obojętnie.
Symbol żebraków mijających kościół. Pomoc jest blisko, ale niewidzialna, bo duma lub strach ją odrzuca. Przed tobą okres realnych strat lub mocnego ograniczenia. Możesz stracić pracę, zlecenia, źródło dochodu lub trafić na przestój. Twoje bezpieczeństwo finansowe zostanie zachwiane. To będzie etap, w którym sprawdzisz, kto przy tobie zostaje, gdy nie ma nic do wzięcia. Praktycznie oszczędności będą topnieć, przyjdą nieplanowane wydatki, coś się zepsuje, coś nie wypali. Możliwe też zablokowanie wypłaty, niesprawiedliwe potraktowanie w pracy lub konieczność utrzymania się z mniej niż się da. Jeśli prowadzisz działalność, klienci mogą zniknąć. Jeśli pracujesz, przygotuj się na zwątpienie i konieczność szukania czegoś nowego. Doświadczenie głodu, nie tylko dosłownego, ale psychicznego. Będziesz musiał przejść przez ciemność, by zobaczyć, co naprawdę masz. Paradoksalnie, to może być oczyszczenie. Ludzie, którzy zostaną z tobą w tym czasie, są twoimi prawdziwymi sojusznikami. A to, co runie, miało już dawno runąć. Czwórka denarów to człowiek siedzący z monetami ściśniętymi w rękach, pod stopami, na głowie. Nie ruszy się, bo boi się, że straci, ale już stracił wolność, spokój i przepływ życia. Ta karta mówi o obsesyjnej potrzebie kontroli, nieufności, kurczowym trzymaniu się schematów. Twoja wewnętrzna zmiana będzie polegała na zrozumieniu, że dławisz siebie samego, że próbując utrzymać bezpieczeństwo, tak naprawdę zamykasz się w klatce. Zobaczysz, jak często wybierasz stagnację, żeby uniknąć ryzyka i zadasz sobie pytanie, i co mi to dało? Ten moment przełomu nie będzie wygodny, ale konieczny. Możesz doświadczyć sytuacji, które brutalnie pokażą ci, że to, czego się trzymasz, już nie żyje. Będziesz próbować zachować relacje, pracę, status, schematy, ale one się rozpadną lub wypalą. To wywoła bunt i potrzebę zmiany myślenia. Zaczniesz dostrzegać, że prawdziwe bogactwo to przepływ, nie posiadanie. Moment zatrzymania i konfrontacja z pytaniem, czy jestem właścicielem swojego życia, czy tylko jego strażnikiem. Może przyjść terapia, medytacja, kryzys duchowy, który popchnie cię do transformacji. Zaczniesz zmieniać to, co przez lata uważałeś za nietykalne, z własnej woli lub pod naciskiem losu.
W życiu osobistym nie unikniesz wyboru. Ktoś lub coś zmusi cię do zdefiniowania na nowo, co to znaczy kochać i być z kimś. Złamiesz iluzję. W sprawach zawodowych i finansowych nadejdzie trudny czas. Poczujesz niedostatek, zostaniesz zredukowany do minimum. Ale to będzie test prawdy i fundament do odbudowy. W sobie zrozumiesz, że trzymanie się lęku przed stratą trzyma cię w stagnacji i że czas puścić, żeby zacząć żyć. Nie jesteś w punkcie stabilizacji, jesteś w punkcie inicjacji. Wszystko, co miało być złudzeniem, teraz upadnie, a co się narodzi, zależy już tylko od ciebie.